O, siemano, widzę, balecik był wczoraj, co? Dogorywasz? Jaki balet, człowieku, rozłożyło mnie fest. Tydzień L cztery dostałem, ale trzeci dzień już leżę i nic mi się nie poprawia. Oj, to niedobrze. A jak tam w firmie? Co na to twój szef? A co szef? Nie wiem co szef, nie gadałem z nim o tym, skąd mam wiedzieć? No ale jak to nie gadałeś? Nie powiedziałeś mu, że jesteś na zwolnieniu lekarskim? A po co miałem mu mówić? Przecież to wszystko elektronicznie idzie. Na pewno widzi to w systemie. Stary, nigdy nie rób takich rzeczy. Poinformowanie pracodawcy o tym, że przebywa się na L cztery, jest twoim obowiązkiem. Ja wiem, że masz spoko szefa, ale w skrajnych przypadkach naprawdę mogłoby to się skończyć źle. Mogłoby to zostać potraktowane nawet jako ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracowniczych, a wtedy szt, nara. I to nie jest moje zdanie, tylko Sądu Najwyższego. Co ty gadasz? Ja to myślałem, że to wszystko idzie online. Czekaj, zaraz zadzwonię do Mietka i mu powiem o tym. Skąd ty w ogóle taki biegły w orzeczeniach sądu jesteś? Zadzwoń, zadzwoń i włącz sobie Mateusza z profilu Prawo po pracy. On często mówi o takich właśnie przypadkach.